Witam wszystkich bardzo serdecznie, to znowu ja, MrRagePL. I dalej kontynuujemy naszą przygodę z serią, z grą Zagrajmy w Rome Total War. Tak, troszkę może wyjaśnię co do poprzednich odcinków. Jak zapewne zdołaliście zauważyć, synchronizacja dźwięków w poprzednich dwóch odcinkach była dosyć kiepska. Nie wiem, dlaczego tak się stało, po prostu program Audacity, no nie wiem, zgubił synchronizację. No nie wiem, mam nadzieję, że tym razem już będzie dobrze, aczkolwiek nic nie obiecuję. No dobra, i jeszcze jedna sprawa. Ostatnio jak dałem rozegraj bitwę na mapie bitewnej, gra mi się wysypała i po prostu skończyłem już nagrywanie. Więc znowu kontynuujemy i tym razem damy, nie pomylę się i dam automatyczne rozegranie bitwy. Tak, oczywiście zwycięstwo zginęło naszych. Straciliśmy 55 ludzi, ale to nie jest tak dużo. I teraz tak, mamy po zajęciu osady. Mamy trzy możliwości. Zająć osadę, pokazują nam się denary zdobyte podczas grabieży. Zniewolenie ludności. Tutaj pokazuje nam się populacja do rozproszenia między zarządzane osady i denary podczas grabieży. Oraz możemy zabić ludność. Wtedy pokazuje nam się, ile osób zginie i ile stracimy. To czy ile zyskamy. A jako że tutaj wpływy są dosyć dobre, ja dam po prostu zajmij osadę. Jeśli dalibyśmy okupację, wtedy polepszyłyby się tutaj stosunki, ponieważ baliby się nas po prostu. Okej, naprawmy sobie tutaj i może od razu zbudujmy drogi. Jak tam z wpływami? 343. Przydałoby się tutaj troszkę. Podpójmy może tym stateczkiem tutaj. No dobra. Po pierwsze ogarnijmy się tutaj. Co jak tak jeden użytkownik pisał, że wybrałem najgorszy do utrzymania kraj pod względem finansowym. No i to widać, ale mam nadzieję, że damy radę. Okej, ja lubię wyzwania po prostu. No przecież nie jest powiedziane, że musimy to wygrać, prawda? Dlatego no. Nie jest jeszcze tak źle. Kusi ta segesta, aczkolwiek no boję się jeszcze troszkę brać wojnę z miastami, z państwami Senatu. Powiedzcie mi jeszcze, gdzie jest mój szpieg? Agenci. Aha, w Arretium siedzi, no dobra. Podejść tutaj, zobaczymy, co oni mają.
Moving into position.
To jest tylko dyplomata. Dobra, bałem się, że już szykują jakiś atak. No Cecila, no dosyć rozwinięte miasto, dobrze, dobrze.
Wiecie co? Chciałbym tutaj odzyskać to, jak to się nazywa? A, Kondoteradonum. Tak, chciałbym to odzyskać. I być może właśnie to wyjmiemy trochę jednostek stąd i przejdziemy się tam. Ale to zobaczymy jeszcze. No teraz, czy my coś chcemy budować? Palisada? No nie wiem, nie wiem. Nie, na razie może po prostu tutaj następną turę. Łyczek herbatki. Odpowiedni mąż. Dobra, bierzemy. No, zawsze się przyda jeden generał więcej, prawda? Też myślę, że tak się wydaje. Dobra. Pełny siebie dowódca, dowodzenie +1. Kto? Ty. O, ładnie, ładnie. I słynny wojownik, dowodzenie +1, +1 do morale dla wszystkich żołnierzy na polu bitwy, 10% do zniżki kosztów szkolenia jednostek. Gdzie? A też ty, no dobra. To zamykamy, raport z budowy. Dobra. Rekrutacja jednostki w Lemonium. Dobrze. Wiadomość dyplomatyczna. Kartagina. Aha, no dobrze. Trochę wojen nam się tutaj narobiło, ale dobrze, będą bardziej osłabieni, będą musieli więcej sił przeznaczać się na inne wojny niż tylko na te z nami. Okej, chciałem jeszcze tutaj sprawdzić. Przydałoby się, wiecie co? Plac ćwiczeń. Ale zaraz sprawdzimy wpływy. 477. No nie jest tak dobrze, jakby mogło być. No ale nie jest też tragicznie. Dajmy może tak na razie. <clears throat> I trzeba troszkę tutaj teraz postawić na rozbudowę. Jakie my tu mamy w ogóle jednostki? No trochę tego jest. Może zrobimy tutaj port, wiecie? Tak, zrobimy port. Okej, teraz tutaj.
Lord?
Zastanawiam, kusi mnie tutaj ta Segesta Aretium. Chociaż no to by była już wojna ze wszystkimi frakcjami.
At your service.
Chociaż i tak jest wojna z nimi nieunikniona, ponieważ Juliusze dostaną później misję, żeby pozajmować te nasze tereny. Także wiecie co, ja bym chyba jednak chętnie tutaj sobie przejął Segestę.
General!
I tak chyba zrobię, wiecie? Nie wiem, czy to będzie dobre posunięcie. No zapiszemy grę. I podejdźmy tutaj.
Move!
Oczywiście jeszcze tego wam nie pokazywałem. Jeżeli mamy generała, możemy sobie zbudować fort lub strażnicę. Fort to jest coś takiego jak osada, w której będziemy mogli tam sobie odbudowywać jednostki, coś takiego, a strażnica po prostu poszerzy nasze pole widzenia, aczkolwiek ja na razie tego raczej nie potrzebuję. A tutaj jest z wpływami. No, wpływy są dodatnie i Ogólnie ładnie, ładnie to wygląda. A jest sam generał, więc... O, i na dodatek przywódca frakcji. To będzie dobre rozwiązanie chyba. Zaatakowanie ich. Ponieważ od razu nam się osłabimy naszych przeciwników. No dobrze. Jak tam wpływy? Stracimy. Na razie może, wiecie... Na razie damy następną turę i oczywiście herbatka. Ach, nie ma tak herbatka. Paskudna pogoda za oknem. Pada, zimno. Dlatego przynajmniej <laughs> mam trochę czasu, żeby sobie pograć kilka partyjek w Rome Total War. No dobra, to sobie tutaj pójdziemy. Potawiam 0. No, rzeczywiście tutaj ciągle, ciągle tracimy i mało, mało tych przychodów mamy. Czy my zbudowaliśmy tu port? Tak, mamy port. Dom zgromadzeń. Aha, no dobra. Troszkę ciężko na początku jest z rozbudową, ponieważ właśnie są małe wpływy. I mam zawsze zagwozdkę, co by tu wybudować. O, tutaj widzę już ładny port całkiem. No dobra. Nie wyciągnę szpiega, agenta, ponieważ jeżeli będzie szpieg w osadzie wrogiej, w wrogiej prowincji, jest większa szansa, że otworzy, jest szansa, że otworzy nam wrota i nie będziemy musieli budować sprzętu oblężniczego. Tutaj w Numatii buduje się port, świetnie. Dalej popatrzymy. Trzeba ciągle coś rozbudowywać. Może tutaj zbudowalibyśmy palisada. Palisady chyba na razie nie potrzeba. Misja handlowa. Nie. Pole ćwiczeń, misja handlowa, karczowisko. Czy tutaj coś mają? O, mają tutaj kilka jednostek, więc... Nie wiem, czy by nie zaatakować przypadkiem. Wiecie co, zaatakujemy. Jeśli przegramy, to wczytam grę, bo przyda nam się ten statek, a jeżeli nie, to dobrze będzie, bo tutaj mają parę jednostek. Mogliby nas zaatakować. A, przegraliśmy. No dobra, nie obrazicie się, mam nadzieję, jeśli wczytam grę, ponieważ przyda nam się ta jednostka. Mam nadzieję, <clears throat> iż wybaczycie mi tą herbatkę popijaną w tle. Aczkolwiek jest nieprzyjemnie. Chłodno. O, widzę, że tutaj rekrutują jednostki. Więc wow! Czyli już wiem, co jest naszą stolicą. Dobra, kto ma jakieś największe dowodzenie? Sprawdzimy. Ty. Teraz ty, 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 ty. To jest pewnie przywódca, tak. Przywódcy nie będziemy wysyłać na wojnę. Wyślemy ciebie.
Co robią ci druidzi? Śpiew druidów inspiruje pobliskie jednostki, czyli taki bonusik, ekspert w kryciu się w lesie, premia do walki w lesie lub w śniegu, doskonałe morale, bardzo dobra wytrzymałość. No dobrze, weźmiemy na razie te jednostki i pójdziemy sobie tutaj. Możemy zwerbować jeszcze. Zwerbujemy najemników. I tutaj też będziemy werbować harcowników. Dobrze, jak na razie jest całkiem ładnie tutaj wygląda sytuacja. <clears throat> Ale już się nam robią minusowe przychody w niektórych prowincjach. No ale, aha, myślałem, że już była tura. No dobrze. Może tutaj by coś zbudować. Nie mamy pieniędzy na to. No nic, pieniędzy na razie nie mamy. Jak tutaj z wpływami? No ładnie, ładnie. No dobrze, koniec tury. Czyżby jakiś dyplomata chciał z nami porozmawiać? Nie. No straciliśmy, ale to oczywiste. Port w Numatii, bardzo ładnie, rekrutacja jednostki i zawiązano przymierze Hiszpania, Kartagina. No dobra, nas to za bardzo nie obchodzi. Bardzo was przepraszam za to cięcie, mam nadzieję, że się nie obrazicie. No i tak, zanim <laughs> uciąłem, znaczy już po ucięciu, kliknąłem, aby mój generał przemieścił się i zaatakował Segestę. Dobra, w takim razie wybudujemy może dwa tereny. Nie, jeden teren, widzicie? Teraz mamy 75 punktów budowania, a taran kosztuje 50, czyli dwie tury będą zajmowały zbudowanie dwóch taranów. No to zbudujemy w takim razie jeden taran.
Settlement under siege.
I mamy wojnę. Galia, Ród Juliuszów. W następnej turze zauważycie, jaki to będzie fajny sznureczek. Dobra, przejdźmy się jeszcze tu. O, coś szczerze chcą nas przekupić w Mediolanum. Przydałby mi się tutaj... Nie, jest generał. Dobrze. O, on się raczej łatwo nie da przekupić, bardzo ładnie. No dobrze.
Can I be of service?
Przejdźmy się tutaj, żeby coś co nieco widzieć. I co ja tu miałem zrobić? Tutaj przegrupowuję jednostki. Okej. No te wpływy nie są jakieś wielkie, aczkolwiek no... Dobrze, że przynajmniej coś tam się dzieje. Troszkę zwiększymy tu i ówdzie poziom podatków. Czy tutaj zwiększyć? Nie, na razie nie będziemy zwiększać. I teraz tutaj by się przydało coś zbudować. Ponieważ możemy tylko chłopów, pole ćwiczeń, misje handlowe. Pole ćwiczeń zbudujemy, wiecie?
A w Numantii chętnie bym zbudował drogi, ale to za chwilę, ponieważ... O, nie ruszę się tym generałem. Ponieważ mam małe fundusze jak na razie. Zdolność dyplomatyczna, widzicie, od razu już mamy wojnę ze wszystkimi. <clears throat> Ale tak czy inaczej mielibyśmy zaraz tą wojnę, także no, nie ma się co tutaj spinać, ponieważ nie jest źle. Dobra. O, widzicie, szpiedzy otworzyli nam wrota. Zastanawiam się, czy walczyć. Wiecie co? Tu jest generał, ale sam generał. Jednak on jest bardzo doświadczony i może tak być, że walcząc z komputerem, on nam wyrżnie połowę jednostek. Tak, wiecie co, ja zawalczę, ponieważ to jest tak, no trochę lipnie liczone. Jeżeli jest dobry generał, a nawet ma mało jednostek, to i tak w automatycznej bitwie on ma duże szanse, że wyrżnie połowę oddziału, także... A tutaj wystarczy wejść, oflankować, on pewnie będzie stał na placu i tyle w temacie, także no naprawdę. Żadnej większej filozofii tu nie ma. No dobra, rozpocznij rozstawianie. Tak, mam tutaj taran, ale wrota są otwarte. Więc porzucimy taran, nie ma co się tutaj spinać, od razu was tutaj rozstawię. Będziecie, może się rozejdziecie, rozproszycie, ponieważ mogą do nas strzelać z wież strażniczych. <clears throat> Welici też się rozproszą i nasz generał. A nie, to nie jest generał, to są koniki. Inaczej znane jako kuce. No dobra, rozpocznij bitwę. Teraz sprawdzimy sobie. Tak, on jest tutaj na placu, stoi. To można go naprawdę łatwo oflankować, czy na przykład podpuścić harcownikami, a potem przejść do akcji. Okej, no to po prostu wszyscy tutaj cisną. Przyspieszymy sobie. Chętnie bym puścił automatyczną bitwę, ale jak widzieliście, stosunek armii nie był taki znaczący, taki przewyższający dla nas, więc mogliśmy naprawdę dostać nieźle w dupę. Nie mówię tu o przegranej, ale mogliśmy stracić parę jednostek.
Our warriors have taken the walls.
Herbatka wyszła.
Now the streets will run with blood.
Oczywiście tutaj nam się pojawiają komunikaty zajęto bramę. I wiecie co? Zrobimy taki myk. Wy skoczycie sobie tutaj. Żeby po prostu coś tam innego zrobić niż tylko. Chociaż tutaj jest przejście jest. Mamy tutaj oczywiście specjalne umiejętności. No dobra, idziemy. I w sumie już możemy sobie wyłączyć tryb rozluźnienia.
Dobra, idźcie sobie spokojnie, powoli. Co, już stanęliście? Tutaj mieliście przyjść? Tak. Okej, przyspieszymy. O, szybciej, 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 szybciej. Dobra, tu się wszyscy ustawiają, harcownicy pójdą sobie naprzód. <clears throat> Najpierw wy podbiegniecie sobie. Ruszcie się troszkę sprintem, którym to jest R. Harcownicy sobie tutaj podejdą. Podbiegną może nawet. A wy podejdziecie jeszcze bliżej. Podejdźcie tam. Co wy już stoicie? To wy sobie skoczcie tutaj. Harcownicy tu. I wy. Oprócz was. Okej, wy sobie tutaj podejdźcie, podbiegnijcie raczej. Rzucajcie.
Units, make haste!
A wy wszyscy tu podbiegnijcie. No i wy sobie podejdźcie tutaj. Czy już mogą rzucać? Tak, mogą rzucać z takiej odległości. Dlatego no, myślę, że to będzie dosyć ładne zagranie z mojej strony. Tutaj parę ich powinno zginąć. Chociaż oni są ciężką jazdą, są ciężko uzbrojeni, także no, nie ma co tutaj liczyć na jakieś wielkie skutki tego ataku. No jak widać na razie nic się nie dzieje. Ale możemy jeszcze chwilę posiedzieć, myślę. Nie będzie miał mi tego nikt za złe. O, świetnie, i po oszczepach. No dobra, to nie wypaliło po prostu. Głupi to był pomysł, ponieważ oni są mocno uzbrojeni, chociaż myślałem, że chociaż trochę to... Dobra, wy się w ogóle wycofajcie, to nie ma sensu raczej. Wy sobie tutaj podejdźcie, żeby was tutaj nie zaatakowali. Wy tu, a generała zostawimy. Każdy wie, co ma robić, bardzo ładnie. No dobra. I teraz może coś takiego zrobimy. Podejdźcie tutaj. Wy tutaj. Jazda tu.
Po prostu pewnie się śmiejecie ze mnie, że na taką jednostkę robię takie różne fortele. Ale ja no, chcę zminimalizować straty i myślę, że to jest zrozumiałe. Dobra, wy teraz tutaj atakujecie, wy tutaj. A wy tu. A, jeszcze. Wy i wy. Specjalna umiejętność. No ale wy atakujcie. Nie tylko stoicie biegiem, ludzie. To jest